Anglia, rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty piąty. W kraju dominują rody wywodzące się z dynastii Plantagenetów. Jednym z nich są Lancasterowie, do których należy korona. Czerwona róża, nieformalny symbol używany przez Lancasterów, zostanie później spopularyzowana przez Szekspira. Nie ma jednak jasności, jaka była rola tego emblematu za ich panowania. Od trzydziestu trzech lat królem jest Henryk szósty. Objął tron jako niemowlę. W jego imieniu rządzili regenci. Jest władcą słabym, niezdolnym do rządzenia. Cierpi na zaburzenia psychiczne. Dwór pogrąża się w chaosie. Czasy są niełatwe. Niedawno zakończyła się wyczerpująca wojna z Francją. Trwała sto szesnaście lat. Spektakularne zwycięstwa nie uchroniły Lancasterów od ostatecznej klęski. Anglia traci niemal wszystkie posiadłości we Francji. Konsekwencje wojny są dramatyczne.